Witajcie w podcaście Kasujemy, gdzie zajmujemy się typami bukmacherskimi. Przed Wami Andrzej, gospodarz programu.
Oczywiście wszystko się zgadza, wita Was Andrzej z portalu tylko piłka kropka p l. Witajcie w sobotnim odcinku podcastu Kasujemy, w którym każdego dnia prezentujemy nasze typy bukmacherskie. Ciekawi nas, co sądzicie o wynikach na Białorusi. Czy waszym zdaniem niespodziewane rezultaty to efekt tak zwanej pierwszej kolejki, czy może idą za tym jakieś ustawki? Dobrze, że my wczoraj odpuściliśmy granie tej ligi, dzięki czemu zaoszczędziliśmy trochę grosza. Z drugiej strony przegraliśmy dubla. Ale jeśli mielibyśmy wybierać, czy przegrać kupon w esportach po zaciętym meczu, czy przegrać na Białorusi po ustawionym spotkaniu, to jednak wybieramy ten pierwszy przypadek. No nic, próbujemy dalej. O przegranym dublu już wspomnieliśmy, dlatego możemy sobie darować podsumowanie piątku. Przechodzimy zatem od razu do typów na dziś.
Singiel dnia w podcaście Kasujemy.
Sobotniego singla zagramy w esporcie i ponownie zaglądamy do E S L Pro League. Typujemy, że Forze wygra przynajmniej jedną mapę w starciu z Navi. Forze udanie rozpoczęło turniej, jednak dzisiaj przed tą ekipą stoi niezwykle trudne zadanie. Zagrają bowiem z zawodnikami Navi, czyli aktualnym liderem rankingu światowego. Dyspozycja Navi pozostawia jednak w ostatnim czasie sporo do życzenia. Gracze tej ekipy przegrali dwa spotkania w turnieju, przez co dzisiejsze starcie zapowiada się niezwykle interesująco. Stawiamy na zacięty mecz, w którym gracze Forze wygrają przynajmniej jedną mapę po kursie jeden siedemdziesiąt.
Dubel dnia w podcaście Kasujemy.
Dubla w całości zagramy również w e-sportach. Na pierwszej pozycji typujemy, że Big pokona Complexity. Dla obu ekip jest to bardzo istotne spotkanie. W o wiele lepszym położeniu znajdują się zawodnicy Big, którzy w przypadku odniesienia zwycięstwa w tej rywalizacji dopiszą na swoje konto już trzeci triumf w turnieju. Natomiast Complexity przegrało swoje pierwsze dwa mecze i dzisiejsza rywalizacja jest dla nich tą z gatunku o sześć punktów. Obie ekipy miały okazję mierzyć się ze sobą w lutym podczas turnieju kwalifikacyjnego. Wówczas Big pokonało rywali dwa do jednego. Naszym zdaniem również i dzisiaj gracze tej drużyny będą górą w tej konfrontacji. Na drugiej pozycji stawiamy, że Gen G pokona Chaos. Z prestiżowych rozgrywek E S L Pro League wędrujemy do nieco niszowej ligi Flashpoint, w której zagrają dwie amerykańskie drużyny.
Obie wygrały swoje pierwsze spotkania i w dzisiejszej konfrontacji powalczą o zwycięstwo w grupie B. Obie drużyny nie miały jeszcze okazji zagrać przeciwko sobie. Gen G to nowa ekipa, która całkiem niedawno wygrała turniej w Anaheim, pokonując w finale brazylijską Furię, co pozwoliło jej uzyskać promocję do turnieju DreamHack Masters. W dzisiejszym meczu to właśnie gracze tej drużyny będą zdecydowanymi faworytami rywalizacji i naszym zdaniem nie będą mieli żadnych problemów z dopisaniem do swojego konta kompletu oczek. Dodajmy tylko, że Chaos przystąpi do tego meczu osłabiony brakiem czołowego gracza Smuja, którego zabrakło na turnieju z powodu problemów wizowych. Oba te mecze dają nam łączny kurs dwa zero osiem i jeśli wszystko pójdzie tak, jak sobie założyliśmy, skasujemy sto osiemdziesiąt trzy złote.
Subskrybuj nasz podcast na YouTubie, obserwuj nas na Instagramie oraz Twitterze i zapisz się do naszej grupy na Facebooku. Linki znajdziesz poniżej.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na sobotę. Życzymy Wam udanego i spokojnego dnia, wielu wygranych kuponów, jeśli cokolwiek gracie, i jak zawsze do usłyszenia jutro.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Kasujemy. Zapraszamy na naszą stronę tylko piłka kropka p l oraz już jutro na kolejny odcinek podcastu z typami bukmacherskimi. Do usłyszenia!